Podczas koszenia gdzieś za blisko było podjechane kosą i żyłka trafiła w peszel. No i narobiła troszeczkę krzywdy. Tak nie bardzo widać, zaraz go odczepię z uchwytu. Trochę wykopię z ziemi, to zobaczycie. Trzeba go jakoś naprawić, żeby w przyszłości taka sytuacja się nie wydarzyła. Witam wszystkich. No, przydarzyła mi się mała awaria w mojej instalacji fotowoltaicznej. Nic poważnego, ale pokażę Wam, o co chodzi. Dokładnie chodzi o peszel z przewodami. Nie konkretnie ten, ale i ten też zabezpieczę. Tym peszlem wychodzą przewody z całej instalacji i z ziemi tym peszlem wchodzą do domku. I szczególnie chodzi mi o ten peszel. Podczas koszenia gdzieś za blisko było podjechane kosą i żyłka trafiła w peszel. No i narobiła troszeczkę krzywdy. Na szczęście nic poważnego, bo ja tam zaglądałem już. Uszkodzony jest tylko peszel, tutaj pęknięty. Tak nie bardzo widać, zaraz go odczepię z uchwytu. Trochę wykopię z ziemi, to zobaczycie. Wewnątrz peszla na szczęście przewody są nienaruszone, więc nic aż tak złego się nie stało. No ale peszel jest uszkodzony. Trzeba go jakoś naprawić. Wymyśliłem sobie patent, jak to zrobić, także zapraszam na film. Zobaczycie, jak naprawiam ten peszel oraz jak zabezpieczę go sobie, żeby w przyszłości taka sytuacja się nie wydarzyła. Do naprawy peszla użyję takiej taśmy samowulkanizującej. Owinę miejsce pęknięcia i uważam, że będzie w miarę możliwości naprawiony. Ale żeby zapobiegać takim sytuacjom w przyszłości, myślałem, co zrobić. Zastanawiałem się, żeby jakieś rurki pozakładać PCV, ale z kolei rurki nie założę bez rozpinania przewodów, a to jednak jest za dużo roboty. Musiałbym rurkę przecinać na pół i z dwóch stron ją nakładać, potem jakimiś opaskami ściskać. Trochę to kiepsko by wyglądało. Nie wiem też, czy dobrze by to trzymało. Z kolei tutaj, jeśli chodzi o peszel przy garażu, jest on wygięty, także sztywna rurka by tutaj nie zdała egzaminu. Myślałem też, żeby obudować to jakąś blachą, ale trzeba byłoby blachę wyginać, gdzieś tutaj przykręcać, układać ją też. Mogłoby to nie wyglądać zbyt estetycznie. Tutaj z góry pewnie by odstawała, trzeba byłoby ją formować. Myślę, że troszkę za dużo zabawy. Wymyśliłem sobie patent, aby użyć do tego starą dętkę od roweru. Zwyczajnie rozetnę ją tutaj i owinę sobie peszel tą gumą. Wykopię tutaj trochę ziemi, żeby zacząć owijanie głębiej.
I gdzieś na tej wysokości sobie go owinę, żeby w razie trafienia żyłką peszel nie był na pierwszym froncie uderzenia, tylko najpierw zamortyzuje to ta guma. Oczywiście jak zauważę, że guma jest już uszkodzona, zawsze mogę ją odwinąć i nawinąć nową. Także peszel i przewody będą o wiele bezpieczniejsze. Oczywiście do wymiany pójdą też i te uchwyty, bo tutaj zrobi się grubiej, więc one już nie złapią nam tego peszla. Dlatego je odkręcę i zamiast tych uchwytów kupiłem sobie takie. A są to uchwyty z otworami. Możemy przełożyć przez nie taką dość grubą opaskę zaciskową. Ona ma szerokość 9 mm, więc uważam, że jest wystarczająca. Przekładamy, o tak jak widzicie, i można sobie wtedy zacisnąć peszel o dowolnej średnicy. Mam kilka takich peszli do zabezpieczenia, bo ten jest peszlem, który wychodzi bezpośrednio z instalacji. On na szczęście nie został naruszony. Jest wszystko ok, także jego tylko zabezpieczymy. Ten uszkodzony peszel, tak jak mówiłem, naprawimy za pomocą taśmy samowulkanizującej. Następnie go zabezpieczymy tą gumą. To jest już peszel, który wchodzi do domku. Z kolei kolejny peszel po drugiej stronie domku to jest ten. Z tego co widzę też na szczęście nie został naruszony. Tym peszlem wychodzą przewody z domku dalej do altanki. Zabezpieczymy go tylko gumą. Idzie on sobie w ziemię. I kolejny peszel wychodzi tutaj do altanki. Z tego co widzę też nie został jakoś mocno uszkodzony. Jedynie tylko takie małe pęknięcie tutaj zauważyłem. To też sobie owinę taśmą samowulkanizującą i zabezpieczę, owijając go tak samo dętką. Gdzieś na tej wysokości pewnie wystarczy. Zawsze to będzie jakieś dodatkowe zabezpieczenie. Gdyby okazało się, że uszkodzone zostały też przewody, to wtedy należałoby delikatnie odciąć tą część peszla w miejscu uszkodzenia przewodów, zdjąć go, dostać się do miejsca uszkodzenia i w odpowiedni sposób naprawić przewody, a następnie wziąłbym ten odcinek peszla, przeciąłbym go z jednej strony, rozgiął i nasunął w to miejsce ponownie taśmą samowulkanizującą, owinął to naprawiane miejsce i wtedy w taki sposób rozwiązałbym tą sytuację. Tutaj na szczęście przewody nie zostały naruszone, więc wystarczy tylko miejsce uszkodzenia peszla z lekkim naddatkiem z dołu i z góry zabezpieczyć taśmą i według mnie będzie ok.
No dobra, bierzemy się za naprawę tego peszla. Na początek zdemontuję ten uchwyt, żeby nam nie przeszkadzał, bo tutaj, tak jak mówiłem, zamiast tego uchwytu zastosujemy ten uchwyt na opaskę zaciskową. Ok, uchwyt zdjęty. Wykopiemy troszeczkę ziemi, żeby móc go zabezpieczyć głębiej. No i dobra, zapas peszla mamy odkopany, także będzie można go zabezpieczać tutaj niżej już w ziemi. Obmieciemy trochę tą ziemię. Teraz użyjemy benzyny ekstrakcyjnej, aby przed położeniem taśmy go odtłuścić. Dobrze, peszel odtłuszczony. Bierzemy sobie teraz taśmę samowulkanizującą. Odklejamy to zabezpieczenie i owijamy troszkę z zapasem. Oczywiście delikatnie naciągając tą taśmę, aby dobrze przylegała. I zawijamy taśmę na zakładkę. Jest troszeczkę niewygodnie z dostępem, ale da się to zrobić. No i mamy miejsce uszkodzenia. Tutaj damy troszeczkę grubiej tej taśmy, żeby dobrze uszczelniła. Z tego co widzę, bardzo dobrze przylega i naprawdę się trzyma. W trakcie prasy możemy sobie odciąć ten nadmiar zabezpieczenia, żeby nam nie przeszkadzał. I zawijamy dalej. Myślę, że tyle taśmy wystarczy. Będziemy kończyć. Odcinamy. O. W tym momencie naprawiliśmy miejsce uszkodzenia peszla. No i teraz zabezpieczymy sobie peszel dodatkowo tą gumą, żeby w razie czego sytuacja się nie powtórzyła. Bierzemy dętkę od roweru, odcinamy i nawijamy tutaj od dołu. Najpierw jedno na drugie, żeby się trzymało. Też możemy lekko naciągnąć, aby się naprężyła.
I tak samo owijamy na zakładkę. Tutaj sobie już odetnę ten wentyl całkowicie. Nie będzie nam potrzebny. Tak nawinięta dętka zawsze ochroni peszel, bo w razie czego najpierw ona dostanie, a kiedy nawet takie coś się stanie, będzie można ją rozwinąć i wymienić na drugą. Muszę powiedzieć, że nawet w miarę estetycznie to wygląda. No i chyba wystarczy. W tym miejscu odetniemy i zabezpieczymy opaską zaciskową, aby się nie rozwijała. Odcinamy. Ok. Naciągamy. No i zabezpieczone. Nadmiar opaski odetniemy. Nawet nieźle to wyszło. Myślę, że ta guma zawsze coś ochroni. Teraz możemy przymocować ten nowy uchwyt, bo ten stary nam na pewno już tego nie obejmie. Jest zdecydowanie za grubo. Odpowiednio dobrany wkręt idealnie nam tutaj pasuje. Łeb się chowa na płasko. Także bez problemu przełożymy opaskę przez te otwory. I w ten sam otwór możemy przykręcić nowy uchwyt. Ok, uchwyt przymocowany. Bierzemy opaskę 9 mm szerokości. I w tym momencie możemy sobie łapać dowolnej średnicy peszel. Może od tej strony zrobimy. I już bardzo dobrze trzyma. Odcinamy nadmiar i możemy zasypać peszel.
Myślę, że nie głupio to wyszło, peszel jest zabezpieczony i tak samo zrobię z kolejnymi peszlami, które wcześniej pokazywałem. No i zrobiłem wszystkie peszle, zabezpieczyłem. Te, które były pęknięte, naprawiłem taśmą wulkanizacyjną. Tak to wygląda. Ten, który wychodzi z domku do altanki i ten, który wchodzi do domku bezpośrednio z instalacji, z garażu. Ten był najbardziej uszkodzony. No i ten główny peszel przy panelach wychodzący z garażu, tak samo zabezpieczony. Myślę, że całkiem nieźle wyszedł ten patent. Jak macie jakiś lepszy pomysł na zabezpieczenie tych peszli, to piszcie w komentarzach, subskrybujcie i do następnego. Cześć!